Witajcie, ja jestem Rycuskirilian, a to jest Rycu strony internetowe. Tak sobie ułożyłem, że po Rycus od razu jest strony jakby od R. Jakby połączenie, czyli Rycu strony internetowe. Nie podwójne S, tylko pojedyncze S. Tak połączone. Więc to jest nowa seria. Dzisiaj będę wam przedstawiał mało znane strony internetowe. Tak pokrótce opowiem wam, czemu to robię. Wiadomo, że to jest YouTube, wiadomo, że jesteśmy w społeczności YouTube'owej, ale internet nie kończy się na YouTubie i nie kończy się tak naprawdę na wrzucaniu filmików. Można grać, można tworzyć prawdopodobnie gry, ale jeszcze o takich jeszcze nie wiem o takich stronach internetowych. Ja trochę się znam na tworzeniu stron internetowych, ponieważ uczęszczałem do szkoły informatycznej i zarówno języki HTML, C, C++, Java oraz dużo, dużo wiele języków programowania stron internetowych potrafię, więc jakby się poczułem do tego, żeby wam przedstawić strony internetowe. Dzisiaj zaczniemy taki trochę ukłon w stronę widzów, którzy są ode mnie starsi. No bo <laughs> sorry, że się trochę przerwałem. Dla widzów, którzy mnie oglądają, są trochę starsi, ale także dla ziomów. Więc zapraszam was na stronę. To jest właśnie ta strona, czyli Miejski słownik Slangu i Mowy Potocznej. Tutaj jeżeli jesteście starsi, to się dowiecie, jak tak naprawdę sobie przetłumaczyć to, co mówią do was dużo, dużo młodsi. A jak jesteście w moim wieku, to prawdopodobnie znacie dużo tych słów. No, patrzcie, ile tego jest. Tutaj nawet jest napisane, czemu powstała ta strona. Tutaj jest nawet data. O, 2006, czyli dość, dość długo. Oczywiście są to także niecenzuralne słowa. Tak naprawdę ich nie będę dotykał, bo prawdopodobnie by mi zbanowali konto. Tak naprawdę też ryzykuję.
Ryzykuję tym, że mi zbanują konto za jakby za promowanie strony internetowej innej niż YouTube. Ryzykuję, ale zauważyłem, że tak naprawdę nie ma konta na YouTubie, który by promował strony internetowe. Czemu ta strona? Czemu? Tutaj jest tak zwane plusy. Można się zalogować, zarejestrować. Można także wyszukać jakieś słowo. <laughs> Fajne, fajne. To oczywiście strona tytułowa wygląda jak wygląda. Reklamy, co jest oczywiście normalne. Całe abecadło, nawet liczby można dodać prawdopodobnie, jak się zarejestruje. A więc zaczynamy. Tutaj są jakieś tam rzeczy. Ostatnio dodane, najlepiej oceniane, ciekawe definicje, statystyka. I pięknie. Więc zaczynamy od literki A. Dajemy. No jak widać, trochę się ładuje. Tutaj jest oczywiście G+, 32 osoby z G+, lubi to, a z Facebooka 2000, czyli nawet dużo ludzi lubi tą stronę. A jeżeli nie znacie tej strony, to oczywiście polecam tą stronę. Ja nie jestem zarejestrowany, ale kumpel mówi, że jest w porządku. O, i widzicie. <laughs> O matko, nawet są niecenzuralne, a świstak siedzi i zawija to sreberka. O matko. A wiewiórka była nieletnia. Alright. Okej, wszystko, tak naprawdę wszystko, co tak naprawdę trzeba wiedzieć. Więc tak naprawdę przetłumaczmy sobie. Ktoś do ciebie mówi, a może frytki do tego. To jest jeden z lepszych tekstów. Więc dajemy. Co to znaczy? Tak naprawdę jakby przetłumaczyć na trochę bardziej polski język. A może frytki do tego? Coś jeszcze z ironią. A może frytki do tego? O, drugi. Jest to zwrot mówiony z ironią, kiedy jedna osoba żąda od nas wielu rzeczy naraz. O! Haha. Dobre, dobre. No, wiecie, to powstało po reklamie McDonalda chyba, gdzie właśnie było coś w tym stylu, że Że coś tam proponował. A teraz, a świstak siedzi i zawija w sreberka. Oczywiście reklama Milki. <laughs> Kto wie. Mówimy tak, gdy widzimy, że ktoś zmyśla. Określenie wzięte z reklamy telewizyjnej. Wygrałem w Totka, a świstak siedzi i zawija sreberka. Lepiej bym tego nie ujął. A potem przyleciał UFO, to jest to samo, co a świstak siedzi i zawija sreberka. A potem wyłączył ci się komputer, to jest to samo. A może papuczki, telewizorek to jest, a może frytki do tego to samo. Trochę znam slangu. A smoki tam były, znowu to samo, co świstak siedzi, zawija. A ty nie umiesz czytać. Dobra. A w drugiej części były smoki. No to to samo, to co to. No, czyli... Ale ty nie umiesz czytać. Zobaczymy, o co chodzi z tym. Nie wiem, czy to będzie trwało więcej niż 15 minut. <laughs> O tak. Mówimy tak sobie osobie, która sądzi, że jest najlepsza. Ma wiele przyjaciół, a tak naprawdę żaden z jego przyjaciół nie poda mu ręki w trudnej chwili. Zwrot nie umiesz czytać oznacza w tym, że dana osoba nie umie czytać znaków wysyłanych przez osoby szczere. Jesteś frajerem, matko. Prawie na mnie. No i tak. Ale ja przynajmniej <laughs> umiem czytać. Dobre. Dobra. To jak widzimy, dość szybko się loguje, mimo że nagrywam. Strona jest łatwa. Widzimy, że są reklamy, bo muszą być. Na takich stronach jest oczywiście baner, miejski słownik slangu i mowy potocznej. Myślę, że to by była pierwsza część, pierwsza jakby część. Zaraz jakby za chwilę się zajmiemy następną stroną. Ale ocenimy tą stronę. Oczywiście wiem, jak bardzo trudne jest to. To jest te rzeczy jakby interaktywne, logowanie, rejestracja, wyszukiwarka, Facebook i G+ to jest, nie powiem, że bardzo łatwe, ale no, takie w sumie dość by mi się też udało w miarę szybko to zrobić. Ale jeżeli chodzi o to, to jest jedno z moich marzeń, żeby zrobić taką stronę z logowaniem i z rejestracją. Jeżeli chodzi o oprawę graficzną, no nie, tak mi się zdaje, że do tej strony nie potrzeba więcej.
Nie wiem czemu, ale po prostu pasuje jakby w przesłanie tej strony, że to jest po prostu jakby kartka, kartka papieru, na której się dowiadujemy, co tak naprawdę o co chodzi naszym młodszym kolegom bądź naszym rówieśnikom. Nie każdy musi to rozumieć. Ja rozumiem, bo trochę z miastowymi się <laughs> jakby no ja no za miastem mieszkam, ale z miastowymi się bardzo znam, więc a teraz trochę trzymaj się. O, to szczególnie w internecie. Tree run for fun. No, tak się czyta. Tree run. Rumie? <laughs> Trzy rumie. A, trzy. Three room. Three room. Three room. Yes. O matko, nawet tego przeczytać nie umiem. Tutaj jest kod binarny nawet. Dobra, sprawdzimy jakiś i tak zakończymy to. Więc niech będzie ten kod binarny. Slang miejski nawet kod binarny ma. No właśnie, 666. No nie wiedziałem, ale serio? 07 James Bond. A to? Co to jest? <laughs> Nawet nie widziałem. Kliknąłem nie wiedząc. Może mnie zbanują za to. To samo w kodzie BCD. Żeby 07. No to nie może być nic złego. Jak mnie zbanują za to, kurde. Nie można niczego takiego. 07. Butelka wódki o pojemności 0,7 litra. 07 zgłoś się. A to? Dobra. Nawet poznaliśmy różne takie właśnie ciekawsze rzeczy, że nawet używają liczb do porozumiewania się. Ja tego jeszcze jakby nie doświadczyłem. Tutaj jest oczywiście trochę niecenzuralny. No wiem, o co chodzi. Morze jest szerokie, głębokie, wiem, o co chodzi. Tutaj mniej więcej, więc nie będę puszczał, bo to jest w miarę dobre. Więc to puszczę. No, jak to mówią, jeżeli nie ryzykujesz, to nie masz.
O, to jest bardzo znane w grach komputerowych. <laughs> Wiem o co chodzi. No więc tak, polecam stronę z tego powodu, że nie dość, że możemy poznać język internetowy naszych młodszych kolegów, także polecam tą stronę dla rodziców. Można powiedzieć, że dzięki temu będziecie trochę bardziej wiedzieli, o co chodzi waszym dzieciom, może waszym wnukom, o co chodzi. Tylko się boję, że mnie zbanują, ale tak, to wszystko w porządku. Więc nara, trzymcie się, klikajcie na guzika żółtego i białego na YouTubie. Pamiętajcie o subach, bo mi są one potrzebne. A ja sklejam żółwia z moim kumplem i mówię wam nara. Więc do następnego. Do następnego <laughs> razu, matko. Nawet nie umiem dzisiaj już mówić. Pa. Matko, ale stare, ale wapno. <laughs> Nara, spoko, luz.